Cześć, witajcie na kanale Środki Transportu. Dzisiaj taki szybki odcinek. Otóż powiem Wam, na czym polegają wagony normalnotorowe, które jeżdżą po torze wąskim. Normalny tor, czyli rozstaw normalnego toru w Polsce, jest to tysiąc czterysta dwadzieścia pięć albo trzydzieści pięć milimetrów. Już zapomniałem, Matko Bosko. Gdzieś Wam tu napiszę dokładnie. A wąskotorowy, czyli koszalińskiej kolei wąskotorowej, przy której jesteśmy, to siedemset pięćdziesiąt milimetrów. No więc często tak było na przykład w dawnych latach, żeby przetransportować do jakiejś miejscowości węgiel, gdzie był tylko wąski tor, to używało się specjalnych wózków. No i na czym one polegały? Nie będę podchodził za blisko. Ale zobaczcie, są przymocowane liną i tu jest ten wózek. Wózek to jest to. I na ten wózek wpychało się wagon normalnotorowy, czyli taki jak mamy tu, bo to jest normalnotorowy wagon. No i właśnie w tym celu się to wykorzystywało, czyli pociąg wjeżdżał na ten wózek, z koła z normalnotorowe zostały przytwierdzone do tego wózka, podczepiało się taki oto składzik do lokomotywy wąskotorowej i było dobrze. I na przykład wtedy węgiel można było przetransportować do tych małych miejscowości, więc mam nadzieję, że szybko Wam to jakoś wytłumaczyłem. Nie będę podchodził za blisko, ponieważ nie jestem pewien, czy tutaj wszystkie hamulce są zwolnione. O, jedzie coś S M zero trzy? Nie no, żartuję. Więc mam na-, no więc mam nadzieję, że Wam to jakoś szybko wytłumaczyłem. Czyli podsumowując, platforma, na platformę siedemset pięćdziesiąt milimetrów wjeżdża się normalnym pociągiem, czyli normalnym rozstawem kół i się jedzie. Dobra, więc jeszcze raz dzięki za oglądanie. Jeżeli mielibyście jeszcze jakieś pytania do tego odcinka, to komentarze pełną parą. Więc dzięki za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji.